Cześć, z tej strony Arek i witam Was przy naszej testowej bramie przesuwnej, przy której testują się wszystkie Wasze napędy przesuwne, zanim opuszczą nasz serwis. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj odcinek inny niż wszystkie, bo będzie orężada, koleżanki i lasery. Czyli o tym, jak mechanicznie zamontować i wyregulować fotokomórki F K zero trzy. Zapraszam. W zestawie w fotokomórkach F K zero trzy dostajemy dwie blachy mocujące. Ta posłuży do zamocowania zwierciadła, a tą wykorzystam, żeby zamocować na słupku czujkę. Na słupku bliżej napędu zamocuję czujkę fotokomórki na tej blaszce, którą pokazywałem wcześniej, w odległości około czterdziestu centymetrów od podłoża. I trzeba zamontować ją w takim miejscu, żeby po pierwsze nie była narażona na przypadkowe uderzenia przez przejeżdżające pojazdy albo przechodzących ludzi i żeby brama podczas ruchu na pewno w nią nie zawadzała. To będzie dobre miejsce. Odrysowuję sobie otwory montażowe. Wiercę otwory i przykręcam blaszkę. Otwory w słupku mam już powiercone, więc mogę zmontować wstępnie czujnik fotokomórki z blachą mocującą. To się robi przy użyciu dwóch śrubek, które są fabrycznie w zestawie dołączone. Jak widzicie, jest tutaj pewien zakres regulacji. To będzie potrzebne po to, żeby móc precyzyjnie trafić promieniem od czujki do zwierciadła i z powrotem. Skręcam to sobie delikatnie, nie do końca, bo jeszcze nie trzeba. I po skręceniu mocuję na słupku.
Cześć Arek, co robisz?
No siemka, montuję fotokomórki. Blacha jest już przykręcona, można ją solidnie do słupka przymocować. Będziemy regulować jedynie w tym zakresie, jeśli będzie taka potrzeba. A w tej chwili można przejść do montażu po drugiej stronie. Jeszcze zwróćcie uwagę na taką rzecz, że nadajnik i odbiornik fotokomórki, to jest oczywiście w jednej obudowie, zamocowałem na słupku prowadzącym bramę w taki sposób, żeby mogła sobie obok niego patrzeć w kierunku przeciwległego słupka, który się znajduje tam. Na słupku z tamtej strony będzie zamontowane zwierciadło i teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Na przeciwległym słupku mocujemy blachę od zwierciadła. Zwierciadełko będzie przykręcone w taki sposób. Mocujemy blachę na tym boku, ponieważ tutaj właśnie będzie trafiać promień fotokomórki. Wysokość montażu identyczna jak tam, czyli czterdzieści centymetrów od gleby. Przymierzamy, odrysowujemy, wiercimy, przykręcamy.
Tym razem przykręcamy już samą blachę, na razie bez lusterka, a zaraz Wam pokażę dlaczego. W tej chwili jeszcze nie ma potrzeby dokręcać blachy na fest, bo za chwilę będziemy regulować tutaj kąty. No i przyszedł czas na lasery. To jest laserowy wskaźnik w kolorze zielonym, przerobiony przeze mnie odpowiednio, ponieważ używam go prywatnie do namierzania montażu paralaktycznego na Gwiazdę Północną. I dzisiaj użyję go do tego, żeby precyzyjnie ustawić nadajnik, tak żeby promień doleciał do lusterka i wrócił z powrotem. Przymocuję go teraz tutaj dwoma trytkami i pokażę Wam, co dalej. Ok, wskaźnik jest przymocowany. Chodzi o to, żeby był też w miarę solidnie przymocowany, żeby razem z tym całym modułem mógł się tutaj podnosić i opuszczać, bo dzięki temu trafię dokładnie w blachę, w której będzie potem zamocowane lusterko po przeciwnej stronie bramy. Wskaźnik mam włączony do zasilania. Teraz podnosząc go sobie tutaj, całe to, cały ten moduł na luźnej śrubce, jak widzicie, w górę i w dół, mogę sobie kierować na przeciwną stronę, tam gdzie będzie lusterko, i ustawię to tak jak trzeba, a potem dokręcę śrubki. Zobaczcie, co dzieje się z drugiej strony. Promień lasera wycelowany jest tutaj w to miejsce dokładnie. Tutaj za chwilę znajdzie się lusterko. I dlatego to jest właśnie bardzo ważne, żeby podczas tej regulacji, jak jesteśmy z tamtej strony, tu nie było lusterka, bo przypadkowo odbitym promieniem lasera moglibyśmy trafić sobie w oko i uszkodzić sobie trwale wzrok. No i w tej chwili, jak już czujkę mamy odpowiednio ustawioną, co nam pokazuje laser z drugiej strony, możemy dokręcić te śrubki, żeby już nam się tutaj z tej strony nic samo nie przestawiło. I git. Gorąco. Teraz z tej strony do blachy dokręcamy lusterko, a potem zajmiemy się regulacją tej części. Do przykręcenia lusterka także mamy w zestawie odpowiednią śrubkę. Widzimy, promień trafia tu. Jak mamy przykręcone lusterko, to w tej chwili całością tego elementu musimy regulować tak, żeby odbity promień trafiał z powrotem w fotokomórkę. W tym celu trzeba poluzować dwie śrubki mocujące cały ten uchwyt do słupka bramy. I jeśli będzie trzeba, to też odpowiednio delikatnie w jedną lub drugą stronę dogiąć całą blachę. I jest git. Wszystko jest już ustawione i dokręcone tak jak ma być. Pozostało jedynie zdjąć laser i sprawdzić działanie systemu.
Podłączam teraz zasilanie fotokomórki i zobaczcie, dzieje się magia. Świeci zielona dioda, a ja będę tylko palcem zasłaniał promień. System działa idealnie, tak jak ma działać. Jak widzieliście, to nic trudnego, a laser sporo ułatwia. Niekoniecznie musi być mocny zielony, taki jak mój. Wystarczy czerwony wskaźnik w długopisie, których można pełno kupić w internecie za grosze. Oczywiście można sobie radzić też bez lasera, ale to trochę loteria trafić jedną w, jednym w drugie, jak się nie widzi, którędy leci promień. A tymczasem dzięki Wam za oglądanie, wszystkiego dobrego Wam życzę. Jak się film podobał, dajcie łapę w górę i oczywiście subskrybujcie i lajkujcie kanał, żeby nie stracić kolejnych filmów, które na pewno się tutaj pojawią. Jeszcze raz Wam za wszystko dzięki, trzymajcie się ciepło, cześć!